Patrzcie, jak się rozkręciły. Idzie dobrze pod prąd. Idzie dobrze, naprawdę dobrze pod prąd. No będzie na pewno dużo większy od poprzedniego. O, o, tu jest dobra walka. Witam serdecznie na kanale Wędkarstwo kropka p l. Dzisiaj ponownie żywiec, tym razem z podbierakiem. Wyciągnąłem wnioski z pozytywnych komentarzy i wziąłem, zamówiłem podbierak od Mikado, kosz i sztycę od Genloga. Nowy kijek, za chwilę montaż zestawu na żywca i ruszam w rzekę łowić piękne szczupaki. Mam nadzieję, że zameldują się też te takie największe. Piękne szczupaki, bo szczupaki są piękne. Dobra, lecimy. Zapraszam do oglądania. No i znowu pod mostem, znowu pod mostem. Zaczynamy z podmostu. Dobra, trzeba uzbroić mój nowy kijek. Nowy kijek od Genloga. Bardzo fajny kijek. Eee, jest to taki feder do dwustu gram wyrzutu. Także, jak wiecie, petarda. O, tutaj mamy zestaw taki z długim przyponem, bardziej na zbiorniki, także za chwilę go zmienię. Czekajcie, bo ja tutaj muszę zmienić już, bo tutaj się nie, nie rozłożę tak, jak powinienem. O, no szybciej opadaj. Dobra, zaraz połamię kij i będzie tyle finito z mego dzisiejszego wędkowania. Chodź tutaj. Dobra, to na razie niech leży. To odcinamy, ten zestaw odcinamy, bo ten zestaw jest e, za długi na ten odcinek rzeki. Dobra, spławik dwadzieścia pięć gram, steropianowy, duży spławik, bo na duże szczupaki. Ma być duży, bo ma żywiec go nie zatopić. Przekładam dosłownie przez to. Zapinam wtyczkę. Spławik mamy założony. Do tego spławika stosuję oliwkę dwudziestogramową. Czekajcie, bo tu gruba jest bardzo plecionka i trzeba trafić w oko, a już jestem ślepy. Hmm. Odetnę to.
E, przypon jest to drut tytanowy. Drut tytanowy od Mikado. Bardzo fajne druty. E, spodobały mi się, ponieważ bardzo mocno usztywniają e, żywca i ten żywiec często nie plącze zestawu. Dlatego zacząłem używać drutu tytanowego. E, jest tak samo mocno wytrzymały, nie kręci się. Ogólnie pasuje mi bardzo. Kotwica numer jeden. Agrafka da rady. Widzę, że jest porządna. Trzeba za każdym razem sprawdzać agrafkę, czy nie jest e, gdzieś delikatnie rozpięta, żebym nie miał takiej akcji jak któregoś razu. No i w sumie zestaw mamy już gotowy. Z grunt, grunt to już będę robił od miejscówki, w zależności. Dobra, złapać kilka żywców i lecimy z żywcem na rzece. A więc podbierak, podbierak, tak jak mówiłem, Mikado na sztycy. Duży podbierak, mam nadzieję, że taki szczupak osiemdziesiąt powinien spokojnie wejść, z metrówką będzie troszeczkę problem. E, sztyca trzy i pół metra, Extreme, Genlock i to dzisiejszy mój podbierak. Będzie się fajnie rozkładał, mam nadzieję, że będzie do czego. Wędka, tak jak wspominałem na początku, nowa Genlock Feather Spot Rod, od stu do dwustu gram wyrzutu, cztery dwadzieścia. Dlaczego zmieniłem wędkę? Bo ta wędka jest dużo lżejsza i poręczniejsza. Ma tutaj krótszą rękojeść, którą po prostu zawsze tamtą musiałem tak troszeczkę wygibasy robić, żeby przełożyć. I no była toporną wędką, tak? Ciężka. Kołowrotek się nie zmienił. Jest to pen potężny i plecionka również się nie zmieniła. Matka siedemdziesiąt kilo wytrzymałości. Dobra, lecę pierwszą miejscówkę. To nie będzie tutaj. <laughs> A więc żywce są. Zaczniemy chyba tutaj. Trzeba najpierw rozłożyć podbierak, bo to może być szybka akcja, a nie chciałbym, żeby kombinować w trakcie brania, bo jak wiecie, tnę od razu po braniu. Nie chcę kombinować, żeby było grunt taki, myślę, wystarczy. Kombinować po braniu i rozkładać zestaw, żeby nie zerwać.
Eee, żeby nie stracić ryby, tak? Dobra, mam kilka żywców. Dzisiaj ciężko było złapać. Oczywiście łapałem żywce Japońce. Mam taki e, rowek, który wychodzi z bajorka. I tam stawiam zazwyczaj kwadrata. Pod żywcosypię zanęty. E, dziesięć minut odczekam i wyciągam. I zawsze kilka żywczyków się trafi. Dobra, czepiam oczywiście za grzbiet. Dobra, zobaczmy, czy będzie chrzest nowego kijaszka. Najpierw taka przepływanka. O, pod tamten brzeg. Niech pochodzi sobie żywiec pod tamtym brzegiem. Zobaczymy, czy będzie jakaś rybka dzisiaj. Tutaj mamy taką fajną, spokojną miejscówkę. Tak patrzę, gdzie zacząć. Czy tutaj pierwsza, druga tutaj taka zastawka. O, tutaj jest też fajnie. Może zacznę tutaj jeszcze. Tutaj jest jeszcze ciutkę ciekawiej. Zobaczymy, puścimy sobie tutaj żywczyka. Tak, żeby grzecznie, spokojnie sobie chodził. Może uda się. Chociaż tutaj też jest nawet, nawet nie głupio. No ale dobra, nie będziemy za dużo kombinować, bo za dużo kombinować, chodzić i patrzeć, to można e, przekombinować. Dlatego puścimy tutaj, troszeczkę tutaj szybciej ta rzeka płynie, ale nie jest jeszcze, nie jest jeszcze źle. Dobra, żywiec standardowo za grzbiet. No dobra, puszczamy, zobaczymy, czy jakiś zębacz stąd może wyskoczyć. Będziemy sobie delikatnie przytrzymywać. O, o i tutaj sobie niech żywczyk chodzi. No, pod samymi nogami. Jest branie szczupaka. Jest branie szczupaka. Idzie pod prąd. I wypuścił. Wypuścił szczupak. Ajajaj. Ajajaj. Było branie, na pewno trzeba było ciąć. Za długo chyba czekałem. Albo zerwał żywca, albo nie dał rady.
Zobaczmy żywca, jak wygląda żywiec. Było branie szczupaka. No i zepsułem. Przytrzymałem delikatnie, nie w czas i wypuścił. Zobaczcie, zostawił ząbki. Tutaj ząbek, tutaj ząbek. No dobra. Załóżmy drugiego żywca. Może jakiś gramotniejszy, może mniejszy. O, mniejszy. Zobaczymy, co mniejszy powie. Jest kolejne branie. Teraz... A, co, puścił? Czy trzyma? No to mały szczupak chyba będzie. Albo puścił. Co one dzisiaj takie jakieś lewe? Branie i puszcza? Co tam się dzieje? Daleko wziął, bo daleko wziął, ale znowu wypuścił. Albo to taki był szczupak. Branie takiego szczupaka, albo nie wiem. Powiem szczerze. No ale branie. Przepiękne branie. Idzie do środka. I mamy szczupaka. Mamy szczupaka. No, jak mówiłem, mam podbierak. Tym razem z podbierakiem. Nie jest jakiś tam kolos, ale jest na żywczyka. O, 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 o. No i mamy go już w podbieraku. Dobra. <laughs> Wiedziałem, że w końcu tutaj trzepnie. Możliwe, że to jest ten sam, który brał wcześniej i wypuścił. No ale jest. Żywczyk zawsze, ale to zawsze skuteczny. Nie jest to duży szczupak. Myślę, że koło sześćdziesięciu to jest jego maksimum. Patrzcie, jak w nos dostał. I cięcie od razu po pobraniu zawsze jest skuteczne. Ładny szczupaczek. Patrzcie, jaki ładny, złociutki. Złociutki, fajniutki szczupak. No czekajcie, trzeba mi się teraz troszeczkę dostać do moich instrumentów. Muszę zdjąć torbę. O. No bo w torbie mam tak. Rozwieracz, to zwany, tak zwany.
O, to jest taki instrument mój do rozdziewania. Niestety już jest troszeczkę uszkodzony, bo nie ma tych gumek. Oddaj. No, już nie ma drugiej, następnej gumki. To jest ból tego rozwieracza. O, bo te gumki schodzą. No, otwórz jabłkę. Otwórz jabłkę. O tak właśnie, otwórz jabłkę. O, i teraz kotwiczkę wyciągniemy, żeby się samemu nie uszkodzić. O, mamy kotwiczkę wyciągniętą. Dobra. Pyszczek. Tutaj jest takie miejsce pod szczęką, że łapiemy ją go bezpiecznie i możemy go trzymać. Mam ciekawość, ile ma centymetrów nasz dzisiejszy kolega. Nieduży, nieduży, pięćdziesiąt sześć, siedem centymetrów dam mu, nie więcej. O, grzeczny jest na szczęście. O, nawet powiem szczerze, z deka więcej, pięćdziesiąt osiem centymetrów. No uspokój się, uspokój się, poczekaj chwilę. Czekaj chwilę. Ale się wije. To jest taki nasz wąż. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Jestem ja. Dzisiaj udało się złowić takiego oto szczupaczka. O, jakaś trawka? Nie, trawka. Taki niuniek, pięćdziesiąt osiem centymetrów. Fajny. Fajnie, że udaje się jeszcze złowić. Także trzeba go już wypuścić. Mm, mógłbyś przyprowadzić dziadka. pięćdziesiąt osiem centymetrów, fajny. Nieduży, bo łowiłem już w tym roku dużo większe szczupaki na żywca, ale i tak jestem zadowolony. Także szczupak zmierzony. Trzeba go oczywiście wypuścić. O, tutaj jest wysoki, znaczy nie jest tak wysoki brzeg, ale korzystając z tego, że mam podbierak, tak jak chcieliście, to go wypuszczę z podbieraka. No powij się jeszcze tam chwilę, odpocznij sobie. O, jak będziesz niegrzeczny, to cię zjem. O, dobra, pach. O, I zmykaj. Patrzcie, jak fajnie. Odpłynął i poszedł. Poszedł sobie w dno. Huh. No i fajnie, jest pierwszy po dwóch niewpiętych braniach, bo było branie. Chwilę podciągnął pod górę rzeki i wypuszczenie. Później drugi raz puściłem kawałek dalej, kawałek dalej tylko było uderzenie i wypuszczenie. No i tutaj, że tak powiem, macałem sobie ten brzeg, macałem sobie brzeg, myślę, puszczę jeszcze raz, o tu, o w to miejsce i tam za tamtą trzcinką schodził, schodził, schodził i tam puk, poszedł w grunt. Piękne branie, lubi się ten sam moment brania. No a co najważniejsze, ochrzczony kij na żywca. Tak, Genlock, nowy kijek, do dwustu gram wyrzutu, feder, spodrot, dobry kijek. Widzę, sprawuje się, piękne zaczęcie, kotwica w nos, przebita, bez szans ryby odpięcia się. Dobra, zakładam kolejnego żywca, wypuszczamy, zobaczymy, może się uda jeszcze trafić jednego szczupaka. No więc przymierzam się już do wypuszczenia kolejnego, kolejny raz. E, spławik dwadzieścia pięć gram, jak widzicie, taki pięćdziesięcioośmiocentymetrowy szczupak, nie ma problemu, żeby go zanurzyć i go nie czuć. Dzisiaj grunt to taki metr z kawałkiem. Przypon tytanowy od Mikado, taki drut twardy, mocny. No i kotwica numer jeden bądź dwa, nie pamiętam. Oliwka dwadzieścia gram, także spławik dwadzieścia pięć, a oliwka dwadzieścia jest idealnym obciążeniem, bo ten żywiec tam do końca nie da rady zanurzyć tego spławika, chociaż jak jest mocniejszy, świeższy żywiec, to jeszcze udaje mu się, a szczupak nie czuje tego brania. Czepiam tak delikatnie. Jeden z widzów mi podpowiedział, że bliżej ogona, żeby czepiać żywca. No i tak też zacząłem robić, bo ten żywiec jak będzie chodził, to chodzi sobie też tak troszeczkę lepiej on pracuje. Faktycznie. Także niektóre komentarze są bardzo fajne, pomocne i gdzieś czasami można z nich skorzystać. Dobra, wypuszczamy po raz kolejny, puszczamy żywczyka. No zobaczymy, czy uda się złowić kolejnego szczupaka. A jeśli ktoś byłby zainteresowany takim właśnie oto kijem, to zostawię Wam link w opisie do internetowego sklepu wędkarskiego. Tam możecie go dorwać i przy okazji wykorzystać kod rabatowy, który również macie w opisie. Także Genlock, fajnie, że zrobił taki kijek. E, szukałem takiego dużo lżejszego kijka jak od tego, co miałem, a zarazem tak samo mocnego i długiego. Ten jest troszeczkę dłuższy, bo jest cztery dwadzieścia, także jeszcze fajniej.
No i fajnie, fajny, sztywny, porządny, mocny kij. Na żywca idealny. Jest branie, kolejne branie. Ten szczupak, nie wiem, czy będzie mniejszy, czy będzie większy, ale jest. Oczywiście trzeba go na sztywno trzymać. Patrzcie, jak się rozkręciły. Idzie dobrze pod prąd. Idzie dobrze, naprawdę dobrze pod prąd. No będzie na pewno dużo większy od poprzedniego. O, o, tu jest dobra walka, panowie. Tu jest dobra walka. Tu jest dobra walka i jest szczupak w podbieraku. Patrzcie, z jednego miejsca, dosłownie z jednego miejsca kolejny szczupak. Wow, to będzie już dużo fajniejszy szczupak. No proszę, siedemdziesiąt z plusem, bankowo. <laughs> Cudowne łapanie. <laughs> Podoba mi się to bardzo. Bardzo mi się to podoba. O, ten ma już jabłkę taką dużo, dużo większą. No i kotwicę ma dużo, dużo dalej. Zobaczcie. Ładny. Ładny szczupak. Ładny, bardzo ładny. Uff. Dobra, trzeba tutaj się dostać teraz do mojej torby. Obcążki, rozwieracz, miarka. Świetnie. Świetnie. Drugi szczupak z, można powiedzieć, jednego miejsca. Fajna ryba. Kolejna fajna ryba. No, dawaj tutaj. Otwórz jap. Ciężko mu zawsze wsadzić tutaj w pysk. Już tej gumek nie ma widać, jak widzicie. Znowu. No, otwórz dzioba. <laughs> One są silne w pysku. Dlatego tak jest, jak jest z otwieraniem. Otwórz japę. <laughs> No i co teraz? No i co teraz? Otworzysz japę? Żebyś teraz mi się nie majtnął, bo mnie uszkodzisz. <laughs> Patrzcie, jak złapał. Otwórz japę. No skubaniec. No skubańcu ty. O, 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 o.
Nie jest to takie łatwe. Otworzysz japę, bo cię zjem naprawdę zaraz. Ale ma zębiska. Zobaczcie. I ma kawałek. Tą kotwicę ma w miarę, w miarę daleko. Nie chcę tam pchać palców, bo zaraz może mi wbić kotwicę w palce i jeszcze na dodatek zęby swoje. O, jest luz. Moja gumka, zobaczcie, kotwica, gdzie też branie od razu po, e, cięcie od razu po braniu i on ma kotwicę już dosyć, dosyć daleko. No ale to jest też dużo większy szczupak, prawda? Szybka operacja. Aha. Nie jest takie to hop siup tam. Aj. Aj, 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 aj. Nic nie jest tutaj tak, jak powinno być. O, już mam tutaj kotwicę blisko. Na szczęście. O, jest. Fajny. Fajna siedemdziesiątka, przypuszczam. Może siedemdziesięciu nie mieć, ale jak nie ma, to ma bardzo blisko siedemdziesięciu centymetrów. Zobaczcie sami. No nie ma siedemdziesięciu, ma e, sześćdziesiąt osiem centymetrów. Piękny ciupak. Patrzcie sami. O, taka bestyjka. Pomachaj ogonem do widzów. <laughs> Na żywca. Wiecie co? Tak się zastanawiam. Chyba dzisiaj go sobie zabiorę i zjem. Oczywiście na świeżo. Wziąć raz na jakiś czas rybę to można. Także ten szczupak dzisiaj skończy u mnie na patelni. Wyfiletuję sobie go i go zjem. I wrzuciłem troszeczkę wyżej, podszedłem w rzekę. Znaczy, dosłownie ile jestem? dziesięć metrów. No zobaczmy tutaj. dziesięć metrów wyżej. Tu też ten żywiec troszeczkę bardziej tak widzę chodzi, jakby tutaj mógł być znowu szczupak. No może jak będzie branie, to zobaczycie. A więc koniec dzisiejszego mojego wędkowania na żywca. E, w dużej mierze przeważyło to, że wziąłem tego szczupaka, ponieważ jak widzieliście, delikatnie mu poszła krew. Jednak dostał troszeczkę za głęboko.
Mimo to, że cięcie od razu po braniu. E, gdybym jeszcze czekał, tak jak niektórzy mówili, że odczekać dwie trzy minuty, to abstrakcja, on by miał w żołądku tą kotwicę. I wtedy byłby jeszcze większy problem, trzeba by było go na miejscu rozcinać, żeby wydostać zestaw. A tak, no cóż, bywa, czasami też rybkę można wziąć. Także kończę dzisiejsze moje żywcowanie, ale myślę, że będą jeszcze takie filmy z żywca, kijek ochrzczony. No i tyle na dzisiaj. Oczywiście zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia na kolejnym odcinku. Cześć!